Był uczonym, mistrzem sztuki złodziejskiej i urodzonym przywódcą. Wszyscy szanowali go i szli za nim bez gadania. To Gallus wcielił mnie do słowików i doprowadził moje umiejętności do perfekcji. Zawdzięczam mu dosłownie wszystko. Byliśmy bardzo blisko. Gallus powiedział kiedyś, że dobrze się czuje w moim towarzystwie, że przy mnie może się rozluźnić. Jestem odpowiedzialna za to, co go spotkało. Nie mogę się uwolnić od tej myśli. Mercer skłamał przed gildią, obwołał mnie morderczynią i oczernił moje imię przed całą siatką swoich kontaktów. Uciekałam przez dwadzieścia pięć lat. Nigdy nie spałam dwa razy w tym samym miejscu i uważnie zacierałam za sobą ślady. Mercer nie musi umrzeć. Powinien za to poczuć zimny uścisk palców losu, kiedy życie zawali mu się na jego oczach, a gildia zacznie deptać mu po piętach. Mogę cię zapewnić, że jeśli dojdzie do tego i zostanę przyparta do muru, to się nie zawaham. Obawiam się, że nie. Trzeba poczynić pewne przygotowania i złożyć szczątki Gallusa do grobu. Obiecuję, że dołączę, gdy tylko będę mogła.
Tak, tak. O co chodzi?
Nie lubię prowadzić interesów z wyznawcami Azury. Streszczaj się.
Mogę w czymś jeszcze pomóc? Karliach. A więc w końcu go znalazła. Masz dziennik Gallusa? Problem? Niech no rzucę okiem. A, to w stylu Gallusa. Wspaniały przyjaciel, ale zawsze za bardzo kombinował. Zapisał wszystko w języku Falmerów. Nie. Znam jednak kogoś, kto może zdoła to zrobić. Nadworny czarodziej Markartu, Calcelmo. Możliwe, że posiada materiały, które mogą posłużyć do przetłumaczenia dziennika. Muszę cię jednak ostrzec. Calcelmo zazdrośnie strzeże swych badań, więc zdobycie potrzebnych informacji może nie być łatwe. Poza tym, że w Tamriel jest tylko garstka ludzi, która choćby rozpoznaje ten język, myślę, że planował wykręcić jakiś numer polegający na znajomości języka falmerskiego. Niestety nigdy nie mieliśmy okazji o tym porozmawiać.
Na ironię zakrawa fakt, że skierowałem go w to samo miejsce, w które skierowałem ciebie. Do Markartu i Calcelmo. Mam tylko nadzieję, że sposób, za pomocą którego nauczył się tego języka, będzie też dostępny dla ciebie. Był moim bliskim przyjacielem i zaskakująco zdolnym badaczem. Byłem zdruzgotany, gdy zginął. W jego pracy zawsze istniało ryzyko, ale myślałem, że szczęście go nie opuści. <laughs> Dla dreszczyku emocji oczywiście. Nigdy nie ukrywał, że czuł się lepiej, wdrapując się do jakiegoś mieszkania przez okno, niż ślęcząc nad zakurzoną księgą. <laughs> O, to było właściwie dość zabawne. Przyłapałem go, jak próbował włamać się do mojego laboratorium. Już miałem mu pokazać, jak wielki błąd popełnił, ale akurat wtedy poczynił nader błyskotliwą uwagę odnośnie moich notatek z badań. Byłem zdumiony i dałem się wciągnąć w dyskusję. Kto by pomyślał, że przeistoczy się to w tak silną przyjaźń. W prastarych czasach mówiono na nich śnieżne elfy. Żyli pod otwartym niebem i cieszyli się dostatkiem. Jak Altmerowie? Tak, można powiedzieć, że nasze kultury ze sobą konkurowały. Nordowie wyruszyli na wojnę z Falmerami w czasie pierwszej ery. Wybili tysiące i zmusili ich do opuszczenia zaśnieżonej ojczyzny. Falmerowie wycofali się pod ziemię i zawarli niełatwy sojusz z krasnoludami, którzy ostatecznie ich zdradzili. Ta zdrada sprawiła, że dziś są tym, czym są. Strasznymi, oślepionymi potworami, które żywią nienawiść do wszystkich poza swymi pobratymcami. Tak, chyba masz rację, wybacz. Z ręki Falmerów straciłem kilku bliskich przyjaciół i czasem mnie to zaślepia. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, zajrzyj do mojej traktującej o nich księgi. Powinna leżeć na stole.
W porządku.
Calcelmo jest uparty niczym osioł. Rozmawiaj z nim ostrożnie.
Jeśli będziesz czegoś potrzebować, daj znać.
Handluję praktycznie wszystkim, na czym da się zarobić. Pamiętaj o tym, dobra?
Mogę w czymś jeszcze pomóc?
Nie lubię prowadzić interesów z wyznawcami Azury. Streszczaj się.
Magowie nie wpuszczają nas do akademii.
Wieści rozchodzą
Posłuchaj, jestem bardzo zajęty, więc lepiej, żeby... Więc dobrze cię poinformowano. Właśnie w tym momencie jestem na granicy ukończenia mojego największego dzieła w tej materii. Nazwałem go przewodnikiem Calcelma po języku Falmerów. Zrewolucjonizuje ono sposób, w jaki rozumiemy te starożytne istoty. Niedorzeczne. Za tymi badaniami stoją lata mozolnej pracy w najniebezpieczniejszych dwemerskich ruinach w Skyrim. Chyba rozum ci odebrało, jeśli myślisz, że pozwolę komukolwiek zobaczyć wyniki przed ich zakończeniem. Dobrze. Być może, gdy już skończę badania, będę się czuł lepiej, omawiając z tobą moje odkrycia.
Mówi pan poważnie? Chyba wyraziłem się jasno. Nic nie może przeszkodzić panu. Zabić wszelkich intruzów. Wzywać wsparcie, gdy będzie. Nikomu nie przeszkodzić. Jak to się stanie?
Ha! Mam cię!
Masz na sumieniu zbrodnię.
Dość tego!
Intruz! Pomocy!
Uważaj! Nie ma tu miejsca dla takich jak ty.
Tylko na tyle cię stać? Co? Hej, ostrożnie! Nie ucieknij. Posiłki! Potrzebuję pomocy! Co to było? Masz. Więcej cię nie stać? Nie uciekniesz.
Musisz stąd wyjść!
Blisko. Teraz ci odpłacę!
Ciesz się swym ostatnim.
Musisz stąd wyjść! Tutaj! Prędko!
Niech cię szlak! Miejsca dla takich jak ty.
Hej, uważaj!
Ult! Na kest! Ult! Na kest!
Ostrożnie.
Wyczuwam.
Poczuj ukorzenie mojego topora!
Litości!
To wygląda groźnie.
Już? Czy to wszystko? Pewnie byłoby nie na miejscu pytać, jak udało ci się to zdobyć, więc pytać nie będę. Odbitka? Dziwne. Spodziewałem się notatek. Rozumiem. Muszę się temu dobrze przyjrzeć. Proszę za mną. Hmm. To intrygujące, ale też głęboko niepokojące. Wygląda na to, że Gallus od miesięcy powątpiewał w przywiązanie Mercera Freya do gildii. Gallus zaczął odkrywać, jak to nazywa, nader wystawny tryb życia, przesycony wydatkowaniem ogromnej ilości złota na osobiste przyjemności.
Czy dziennik wyjawia źródło tych bogactw?
Tak, Gallus był chyba święcie przekonany, że Mercer odprowadzał bez niczyjej wiedzy środki ze skarbca gildii.
Coś jeszcze, Entirze? Może coś o słowikach?
Yy, tak, proszę bardzo. Ostatnie kilka stron opisuje chyba klęskę słowików, ale nie ma zbyt wielu szczegółów. Gallus wielokrotnie też wspomina o swym silnym przekonaniu, że Mercer zbezcześcił coś, co nazywa grobowcem zmierzchu.
Niech chronią nas cienie. A więc to prawda.
Nie wiem nic o grobowcu zmierzchu. Cóż to? Co uczynił Mercer Frey?
Przykro mi, Entirze. Nie mogę ci tego powiedzieć. Przede wszystkim twoje tłumaczenie musi jak najszybciej znaleźć się w gildii. Bywaj, Entirze. Słowa nie są w stanie wyrazić.
W porządku, Karliach. Nie musisz nic mówić.
Hmm?
Posłuchaj. Chcę tylko, by gildia poznała prawdę. Darzyli Karliach szacunkiem i myślę, że zasługuje na więcej. Zrób co w twojej mocy, a ja uznam to za osobistą przysługę. Jeśli będziesz mieć problem z upłynnieniem kradzionych dóbr i będziesz akurat w zimowej twierdzy, zajrzyj do mnie w akademii. Jestem znany z tego, że od czasu do czasu przez moje ręce przechodzą przedmioty o podejrzanej proweniencji, więc zobaczę, co da się zrobić. Jeśli będziesz jeszcze mnie potrzebować, znajdziesz mnie w akademii.
Musimy dotrzeć do pękniny jak najszybciej, zanim Mercer jeszcze bardziej zaszkodzi gildii. Udało ci się zajść tak daleko, więc nie widzę sensu, by dłużej to przed tobą ukrywać. Grobowiec Zmierzchu jest świątynią nocnicy. Słowiki przysięgły chronić go nawet kosztem własnego życia. Pośród ścian grobowca umieszczono wszystko, co reprezentuje wpływy nocnicy. Wygląda jednak na to, że Mercer złamał dane nocnicy przyrzeczenie i sprofanował miejsce, które miał chronić. Miałam podobne refleksje, kiedy Gallus wyjawił mi to wszystko. Myślę, że z czasem zrozumiesz, o co mi chodzi. Jako członkini Słowików musiałam przysiąc, że zachowam w tajemnicy wszystko, co tyczy się grobowca. Wiem, że w gildii niespecjalnie promuje się zaufanie, ale proszę, musisz mi zawierzyć. Udam się do pękniny i zbadam sytuację. Może uda mi się odkryć, co knuje Mercer. Gdy tylko będziesz w stanie, spotkaj się ze mną w wyszczerbionej bani. W międzyczasie chciałam dać ci to. Należało to do Gallusa, ale biorąc pod uwagę okoliczności, myślę, że nie miałby nic przeciwko. Możliwe, że nie będzie wyjścia, jeśli gildia nie zechce posłuchać głosu rozsądku.